Götze przechodzi do Bayernu, zwalnia się chyba jakieś miejsce w Borussii. Co? Patrzymy w tamtym kierunku?
Nie no, ja na razie skupiam się tylko na tym, co tutaj jest i, i wiadomo, że, że teraz przychodzi ten moment decydujący i, i tak naprawdę wszystkie myśli i koncentracja musi być skupiona na, na, na naszą ligę i na nasze boisko.
Mhm.
Daniel, na treningach ćwiczysz rzuty wolne, z tego co widziałem, z dobrym efektem, a, a w czasie meczu raczej podchodzą inni. Przede wszystkim Daniel Ljuboja, to jest tak, że starsi koledzy ci nie pozwalają, czy, czy, czy jeszcze?
Nie no, jak, jak on zdobywał bramki z rzutów wolnych, no to, no to wiadomo, że on będzie miał pierwszeństwo. Teraz mu to trochę słabiej wychodzi i być może, może będzie gdzieś tam rzut wolny z okolicy szesnastego metra i, i to ja zdecyduję się uderzyć. Liczyłem, nie ukrywam, że liczyłem, że taka okazja będzie z Pogonią Szczecin, ale, ale, ale nie było takiej sytuacji do uderzenia.
Czy przypuszczaliście panowie, że Dwaliszwili tak szybko zaaklimatyzuje się tu w drużynie?
Myślę, że mogliśmy tak przypuszczać, no, ponieważ grał w polskiej lidze i, i wiedział, jakie są tutaj realia. No i, no i to tylko pokazuje, że, że tam się sprawdził i, i tak samo sobie poradził u nas.
Daniel, meczem z Piastem zaczynacie taki, można powiedzieć, piłkarski maraton, ponieważ teraz w Piaście macie finał, później Lechię, później drugi finał, drugi mecz finałowy i kończycie to wszystko Jagiellonią. Pięć meczów w ciągu dwóch tygodni, takich istotnych meczów. Jak do tego jako zawodnicy podchodzicie?
Mamy szeroką kadrę i, i na pewno trener jakoś to obdzieli. Mi się wydaje, że ogólnie nasza drużyna jest bardzo wyrównana, że decyduje często jakaś aktualna forma albo, albo to, jak zawodnik się zaprezentował w poprzednim meczu. A, a, a z tego, z tego, że mamy szeroką kadrę, to na pewno będą tylko plusy i, i, i na pewno damy radę to od, obdzielić i będziemy walczyć na każdym froncie na maksa.
A jak reagujecie na taką wysoką formę Lecha Poznań? Bo odnieśliście sześć ligowych zwycięstw z rzędu, a wasza przewaga nad Lechem ani drgnęła. Jak była cztery punkty, tak jest cztery punkty.
No to oni mają wysoką, a my jaką mamy? <laughs> Też wysoką. Nie no. Na pewno może to przeciwnicy nie stawiają aż tak wysoko poprzeczki tak samo dla nas, jak i dla nich. Zobaczymy, może, może, może teraz oni przerwą tą passę. No, mi się wydaje, że i tak ta tytuł mistrzowski rozstrzygnie się w ostatnim miesiącu i wtedy wszystko się wyjaśni.
I prosimy łaskawie, ponieważ to temat dnia, skomentować to wczorajsze widowisko, no i ocenić troszeczkę Lewandowskiego.
<laughs> Nie wiem, czy powinienem oceniać, bo to, bo to nie ten poziom, ale na pewno ja, jako, jak to oglądałem, to aż, aż, aż taka motywacja we mnie rosła, widząc to, co, co nasz reprezentant wyprawia z, no, z, z, najlepszym, z jednym z najlepszych klubów świata, prawda? No na pewno to bardzo cieszy i, i, I widać, że ciężka praca może wiele, może wiele zawdzięczyć, mimo to, że, że tak naprawdę na początku tej piłki seniorskiej mu się nie układało.
Mhm. Gdyby pan myślał o zagranicy, to Anglia, Niemcy, Włochy.
Nie, nie myślę na razie, tak jak mówiłem. Zobaczymy, jak będzie po sezonie, zobaczymy. Zobaczymy, jak, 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 jakie my miejsce zajmiemy w lidze.
Aha, ale cieszy pana chyba to, że staje się pan coraz mocniejszym punktem warszawskiej Legii.
No na pewno ja do tego dążę, bo, bo jestem młodym zawodnikiem, gram swój pierwszy sezon w Ekstraklasie i, i też skupiam się, żeby podnosić swoje umiejętności, nie tylko na, ty, na, na tym, żeby, żeby występować w tej drużynie. Staram się poprawiać jakieś swoje mankamenty, staram się analizować to, co żebym, żebym wiedział to, co potrzebuję poprawić i, no i do tego dążę, bo, bo jakbym grał parę lat, to mi się wydaje, że żebym był zawodnikiem ukształtowanym i już, już by można było mniej więcej spodziewać się czegoś po mnie, na, na co mnie stać i tak dalej, a tak naprawdę wszystko jest niewiadomą. Ja mam nadzieję, że będę się piął cały czas do góry.
A jak sobie tłumaczysz to, że szczególnie przed własną publicznością Legia zaczyna grać wtedy, kiedy pierwsza traci bramkę?
No ciężko, ciężko to powiedzieć, może. No to, to tak naprawdę ciężko mi to wytłumaczyć, bo to, bo to, bo to nie był jeden przy, przypadkowy mecz, tylko, tylko tych meczów było więcej i pff, nie wiem, na pewno cieszy to, że, że, że w większości meczów potrafimy jednak przechylić tą szalę na naszą korzyść i, i wygrywamy te mecze. A dlaczego tak jest? Ciężko mi powiedzieć, bo nie, nie powiem, że brakuje nam koncentracji czy, czy czegoś. Ciężko, ciężko mi tak jednoznacznie stwierdzić.
I jeszcze krótka ocena Piasta w pana, że tak powiem, opinii. Drużyna może zaskoczyć, czy, czy raczej już wiecie, czego się spodziewać?
Nie, no moim zdaniem jest to drużyna nieobliczalna, potrafiąca grać w piłkę. Pokazała chociażby u nas na Łazienkowskiej. No ale, ale tak, tak, tak jak właśnie powiedziałem, jest nieobliczalna. No, ostatnio mieli, mieli szansę walczyć o, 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 o europejskie puchary, a, a przegrała zero trzy u siebie z Lechem Poznań.
Mhm.